Cześć, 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 witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Evolved na kanale RiviK sezonu drugiego. Dziś zajmiemy się oswajaniem żabnicy. Zapraszam do oglądania. Najpierw taką żabnicę rzecz jasna trzeba znaleźć. A gdzie ona występuje? Zazwyczaj występuje gdzieś bardzo głęboko i zazwyczaj na obszarach gdzieś na skraju mapy. Żabnica jest taką rybą ze taką świecącą lampką nad głową. I do czego jest nam taka żabnica potrzebna? A potrzebna jest do zbierania pereł, gdyż znajdując jakieś złoże pereł, możemy zebrać je ręcznie, albo możemy zebrać je przy pomocy żabnicy, która zbierze tych pereł dużo, dużo więcej. Aktualnie w sumie nie mam problemu z perłami, wystarczy, że pozbieram sobie kilka sztuk ręcznie, ale w przyszłości, kiedy zajmiemy się tekowymi narzędziami, to jednak większa ilość może być mi przydatna. Tu widzę już jakąś. Tu jest Dunkleosteusy, w ogóle sobie pływają. Dobra. I spróbujemy ją sobie oswoić, tylko widzę, że Dunkleosteusy są bardzo na mnie zdenerwowane i próbują mnie rozszarpać. Nie wiem dlaczego, co ja mam niby zrobiłem. Dobra. Ją oswaja się sposobem KO, ma zaledwie 1500. Kurde, no tylko one będą mnie teraz dziabały, nie wiem w ogóle z jakiej racji te Dunkleosteusy chcą mnie teraz załatwić, co ja im niby zrobiłem. Dobra, spróbujemy sobie uśpić tą żabnicę. A, spudłowałem. Mam tylko 29 strzał, więc muszę uważać. Tu w ogóle jeszcze, kurde, tutaj płyną te węgorze. A, chyba musimy znaleźć inną żabnicę. A chociaż nie, tutaj te węgorze płyną. Ja to się wolę od nich odsunąć. Ała, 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 jestem porażony. Ja to spadam stąd. Ach, bardzo nieprzyjemne uczucie. Strasznie szybkie są te węgorze. Dobra. Spróbujmy sobie tą żabnicę jeszcze raz uśpić. Zanim te węgorze do nas podpłyną. Ja jeszcze spudłowałem. No jeszcze raz spudłowałem. Najgorsze jest to, że właśnie pełno teraz zwierząt będzie mnie ganiać. Tego zawsze nie lubiłem w oswajaniu zwierząt wodnych, że wszystko, dosłownie wszystko, co ja zobaczę, próbuje mnie zamordować.
Tu jest ta żabnica. Aha, ona ma 4... Aha, to nie starczy mi strzała na nią, to wiecie co? Zaraz wracam, muszę trochę po trochę strzał, bo zauważyłem, że ma zbyt dużo torporu, bym mógł ją tak po prostu sobie teraz uśpić. O, to muszę jeszcze się wrócić do bazy po trochę strzał. Jestem z powrotem, mam troszeczkę więcej strzał, widzę już kilka żabnic, które moglibyśmy oswoić, albo jedną z nich. Widzę, że w sumie nie ma w pobliżu żadnych zagrożeń, ponieważ za samymi żabnicami i którą my chcemy. Chyba na tym najwyższym poziomie, tak mi się wydaje. Tu jest jeszcze ewentualnie, ale to chyba na najwyższym poziomie pasowałby sobie oswoić. 55. Chyba tak, tą u góry. O, dobra. Tylko żeby mnie nie zgubił, to jest ta tutaj, dobra. No tak, spudłowałem. Kto by pomyślał. To będzie dość ciężkie ze względu na dość dużą ilość żabnic w okolicy. Dostała. No i trzeba tak z nią kołować. Dość długi czas. Widzę, że ta, która dostała, teraz będzie przynajmniej uciekać, więc będzie łatwiej ją zobaczyć, która to jest. Dobra, dostał. Ja muszę szybko wypłynąć jeszcze na powierzchnię, bo zaraz się utopię. Dobra. No i kit. I płyniemy z powrotem. Dobra, gdzie jest nasza żabnica? Tam sobie chyba pływa. Nie, to nie ta. To też nie ta. To też nie ta. To też nie ta. Gdzie ona jest? Czekajcie, zgubiłem ją. Kurde, no. Gdzieś mi musiała zwiać. Tu mam tylko te 4 żabnice. Ale żadna z nich to nie jest ta moja, którą przed chwilą żeśmy usypiali. Tam jest, dobra, widzę ją. Tylko to chyba nie jest ta nasza, bo też ma jakieś inne statystyki. No ale dobra, możemy w sumie tą dziabnąć, bo jest taka samotna. Będzie dużo łatwiej ją chyba oswoić. Dobra, jak widzicie, od razu zaczęła uciekać, kiedy tylko dostała. O, Dunkleosteus, mam nadzieję, że nas nie zaatakujesz. Bez powodu. Coś mi dzisiaj nie idzie to usypianie. Szczerze mówiąc. O, próbowała nas ugryźć. Dobra. Dobra, jakoś to powolutku sobie idzie, widzę. Nie ma aż takich problemów, jak myślałem. Problemem widzę jest jednak jej zdrowie, którego ma już powoli mało.
Dobra, gdzie jest ta żabnica? Tu jest. Płynie sobie za nami. Dobra, jeszcze tylko z 3 strzały będzie uspana. Mam nadzieję, że wszystkie 3 strzały wytrzyma. Dobra, o kurde, topimy się szybko do góry i teraz idziemy dalej usypiać. Udało się, <laughs> nasza postać zaczęła sapać. Dobra, tu ją widzę. Tym razem jej żeśmy nie zgubili. Przy okazji jej się trochę zdrowia wyregenerowało. No i śpi. Dobra, elegancko. I żeby ją oswoić, potrzebujemy zwykłego mięsa w sumie. Prime Meata najlepiej. Widzę, że torpor spada jej przeciętnie szybko, tak średnio, nie za szybko, ale jednak trzeba na to uważać. Jest chyba taka mocno przeciętna do oswojenia. Dobra, teraz udam się na ląd, żeby zdobyć dla niej trochę Prime Meata oraz narkoberek i widzimy się za chwilę z powrotem, kiedy już będzie miała trochę głodu nabitego. I zaraz sobie nią popływamy i spróbujemy zdobyć trochę pereł przy jej pomocy. Dobra. Zbieram sobie to mięcho z Diplodoka i zaraz lecimy do naszej żabnicy, bo zaraz jej spadnie torpor i tam się obudzi, a tego byśmy bardzo nie chcieli. Przedtem jednak pozbieram sobie jeszcze trochę narko. Tam mam już z 12 sztuk, ale to jest troszeczkę mało. Dlatego pozbieram sobie jeszcze troszeczkę. Dobra, tyle starczy. To nadal nie jest dużo, ale lepsze to niż nic. Zauważyłem, że ostatnio nie działają mi skróty klawiszowe, co jest trochę niefajne. No ale cóż. Gdzie jest nasz level? Tu jesteś. Mam mały problem. On mi to zeżre. Musimy dać mu jakieś inne mięcho. I to szybko. To sobie od ciebie wezmę. I dam to naszemu levelowi. Już kiedyś tak miałem z nim właśnie. Dobra. Masz, żryj i pospiesz się, bo zaraz... Dobra. Ile jeszcze ma torporu? Chyba już połowę, nawet nie. Musimy się pospieszyć, to bardzo szybko. Biorę od ciebie tego Prime Meata z 4 sztuki. I lecimy teraz szybko do naszej żabnicy. Dobra.
Dobra. Powoli dopływam do naszej żabnicy. Z tego co wiem, to chyba nawet ona nie wymaga siodła. Więc tym się nie muszę przejmować. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Chyba zdążymy do niej dopłynąć. Wrzucamy jej od razu narkoberki, żeby nam przypadkiem nie wstała. Bo to jest ostatnia rzecz, na jakiej nam zależy. No tak, tylko teraz muszę jej to wpadać ręcznie. Muszę coś zrobić z tymi skrótami klawiszowymi, bo nie chcą mi działać. No tak, dobra. Teraz jeszcze tylko mięcho od ciebie wezmę. Dobra, zję jeszcze jeden kawałek i chyba będzie już oswojony. Prawdopodobnie. A jeśli nie, to mam przerąbane. No i nasza żabnica się oswoiła. Dosłownie, może nie na styk, ale dosłownie kilka setnych procenta wystarczyłoby mniej efektywności oswojenia i już by się nie oswoiła. Brakłoby nam tego mięsa. Szybko jest, dobra. Spróbuję sobie znaleźć jakieś perły. No szybko jest, nie ma co ukrywać. Tu gdzieś były perły, z tego co widziałem. Je też spróbujemy sobie zdobyć. Ile w ogóle masz udźwigu? 440 to ładnie w sumie, ładnie, bardzo mi się podoba. O, tu są właśnie perły. Jest ich dość sporo w sumie. Dobra. No i tak, nie ma żadnych wrogów dookoła, którzy by chcieliby nas rozszarpać na strzępy? Chyba nie, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra. No, żabnica jest całkiem szybka. Poradzimy sobie. Dobra, ona teraz będzie sobie właśnie, widzicie, zbiera aż po prawie 100 pereł z jednej takiej kubki. No i w tym <laughs> momencie mam już 500 pereł, a to wystarcza na naprawdę olbrzymią ilość elektroniki, która będzie nam potem potrzebna do wytwarzania właśnie... A, widzę, że ona nie ma żadnych innych umiejętności, ale ma lampkę w sumie, patrzcie. No bo w sumie ma tę lampkę, którą możemy sobie tam świecić trochę. Więc w sumie tu... Oj, oj, oj. Zaraz się utopę. Szybko płyń do góry. Szybciej. No niskich głębokościach się ta lampka w sumie może nawet przydawać, jeśli komuś brakuje światła, a nie ma żadnego elektrycznego źródła światła. Taka żabnica, tak jak mówię, jest mega przydatna do zbierania właśnie owej ilości pereł. Problem jest z nią taki, że nie ma tego siodła, prawda? A skoro nie ma siodła, to dość mocno obrywa i może łatwo nam zginąć, a oswojenie jej w sumie nie jest aż takie mega proste i szybkie. Więc no często to trzeba mieć na uwadze. Pamiętajcie również, że macie ograniczoną ilość tlenu, a ona aż tak szybko się nie porusza, więc zanim dopłynie tam już do góry, żebyście mogli ten tlen odzyskać, to trochę czasu zajmie.
Dobra, wróćmy się w tamto miejsce. Prawdopodobnie perły się już odrodziły, gdyż mam zwiększone, dużo przyspieszoną szybkość odradzania się materiałów. Dobra, faktycznie już się perły odnowiły. Zbierzemy sobie je jeszcze i chyba będziemy powoli wracać do bazy. Ale tu zimno jest, aż ta wydra nie daje mi specjalnie dużo. Dobra, mamy już przy sobie 1000 pereł, to jest olbrzymia ilość. Dobra, damy ci w udźwig i szybkość. Schowam sobie ciebie do kryo i wracamy na górę. Tam, gdzie jest ciepło i gdzie jest tlen. A raczej do naszego portu. Dobra, powoli dopływam do naszego portu. Chyba że pomyliłem zatoczki. Prawdopodobnie... A nie, nie pomyliłem. Tu jest nasz port. Dobra. Zauważyłem, że tu dwa megalodony pływają, które się bardzo na mnie uwzięły i bardzo chcą wciągnąć mnie na obiad. Ale my na szczęście mamy naszą bramę, przez którą możemy się przecisnąć, szybko ją zamknąć i jesteśmy bezpieczni. Megalodon nas chyba... Uff, w ostatnim momencie się zamknęła, zanim ten megalodon tutaj wpłynął. Dobra. Żabnica. O kurde, patrzcie, jak ona ładnie świeci. A ona bardzo mocno świeci swoją lampką. Podoba mi się, wiecie? Tam w dzień może nie było tego aż tak bardzo widać, ale widzę, że faktycznie kiedy jest faktycznie ciemno, ona bardzo mocno świeci tą lampką. Patrzcie, jak tu aż błyszczy się. No i teraz przynajmniej będziemy wszystko mieli tutaj <laughs> ładnie pokazane, jak tutaj nasze zwierzęta się prezentują dzięki tej żabnicy. Ej, no nie wiedziałem, że to lampka daje aż taki efekt, widzicie? Patrzcie. O, chociaż nie mogę jej teraz spakować, kurde. No ale jak widzieliście, przed chwilą jak ją tylko wrzuciłem, zrobiło się tu bardzo jasno. Ona tutaj bardzo mocno świeci tym światełkiem. No więc też do takich rzeczy może się przydawać. Tak jak mówiłem, na tych niskich głębokościach, gdzie perły występują w dużych ilościach, często brakuje nam źródła światła elektrycznego, przez co nie możemy za bardzo nic zobaczyć, a taka właśnie żabnica nam się do tego może mocno przydać. Dobra, wróciliśmy sobie właśnie do naszej bazy w końcu. Trochę mnie niepokoi nasz Titanoboa, strasznie syczy. Co mnie bardzo, ale to bardzo niepokoi. Dobra, odłóżmy sobie właściwie niektóre materiały do szaf, a z owych pereł zróbmy sobie w sumie trochę elektroniki, bo może nam się kiedyś przydać. Rzecz jasna większość pereł sobie zostawimy, bo zauważyłem, że często mi ich do różnych blueprintów brakuje, a potem muszę latać i szukać. Kompozyty, elektronika. I myk 200 sztuk. Resztę pereł sobie odłóżmy do skrzyni.
Nie, nie tej, tej. O, jeszcze miałem w ogóle cement przy sobie. Jeszcze w ogóle znalazłem dwa blueprinty, jak leciałem na Sarko i na Mamuta, ale z nich raczej nie będziemy korzystać. Wolałbym jakiś blueprint na siodło na Rexa. Nawet nie musi być jakiś mega potężny, że ważne, żeby zwiększało choć odrobinę tę ich obronę, ponieważ po ostatniej walce z bossem zauważyłem, że z przyszłymi alfa bossami możemy mieć problemy. Jak tutaj się szybko tworzy ta elektronika? No, dość powoli. Trzeba długo czekać, aż nam się spód wytworzy. No, ale faktycznie żabnica była dobrym pomysłem do oswojenia. Zazwyczaj perły zbierałem ręcznie, bo nie potrzebowałem ich w zbyt dużych ilościach, ale za niedługo, jak zaczniemy się zajmować technologią tech, to... O nie. O <laughs> nie. To tej elektroniki nam się bardzo dużo przyda. Mamy pewien problem. Musimy tą szafę zniszczyć, bo nie wyjdziemy. No. Mam tu trochę drewna, żeby tą szafę postawić od nowa? Chyba mam. Na szczęście mam, chyba? Gdzie jest ta szafa? Tu jest, brakuje mi jeszcze 10 sztuk. O, naprawił mi się ten. Bindy. Skróty klawiszowe, elegancko. Nie to chciałem wyrzucić. Ech, dobra. W ogóle dzisiaj się troszkę przeląkłem, bo zląkłem, bo odpaliłem sobie Arka, chciałem wejść na swój świat, ale wyskoczyło mi, że czy na pewno chcę wchodzić na swój świat, gdyż może to spowodować utratę wszystkich danych ze względu na aktualnie pobieraną się aktualizację. To tu wyszedłem z gry, nie, za nic bym tego nie odpalił, bo się bałem, że mogę faktycznie to stracić. Wyszedłem sobie na Steama, patrzę, nic się nie aktualizuje. Wyskoczyło mi kilka opcji. Uruchom Arka normalnie, uruchom Arka przez Nvidia GeForce. To uruchomiłem przez GeForce'a, bo ostatnio korzystam właśnie z tego programu do nagrywania i zauważyłem, że on się sprawuje dużo lepiej niż jakiś tam OBS. Nagrania są dużo wyższej jakości, mają mniejszy rozmiar i dużo dzięki temu lepiej mi się lepiej nagrywa. Odpaliłem przez GeForce'a i wszystko zaczęło działać, tylko że czasem te bindy, skróty klawiszowe mi się popsuły, ale już je naprawiłem i wszystko jest elegancko, więc nie ma się czym przejmować. Dobra. A, jeszcze może chodźmy do naszych ślimaczków, weźmiemy od nich cement, żeby nam dalej tworzyły, bo zauważyłem, że ślimaki mogą mieć maksymalnie w ekwipunku 100 sztuk tego cementu, a dalej już go nie wytwarzają, więc trzeba od nich je regularnie odbierać. No właśnie. Polimeru nawet nie biorę, bo w sumie nie potrzebuję. Ewentualnie jakbym kiedyś potrzebował, to sobie go wezmę. Elegancko. Mamy już tutaj kolejne 300 sztuk, a to już jest naprawdę całkiem spora ilość. Dobra. W sumie fajna była ta żabnica, bardzo mi się podobało jej oswajanie. W sumie nie spodziewałem się, że może być aż tak przydatnym zwierzęciem. Bo zawsze zazwyczaj zbierałem ręcznie te perły, ale tak jak mówię, za niedługo nam się dosyć sporo tych pereł przyda. No ale co, będę się już z wami powoli żegnać.
Za niedługo też się wybierzemy w końcu do jakiejś jaskini kolejnej. A na razie mogę się z wami tylko pożegnać. Zapraszam was również na Discord, do którego link macie w opisie filmu. No i co? Żegnam się z wami mówiąc jak zwykle mam zwyczaj mawiać. Elo elo.